Zaprawdę powiadam ci, niziołku wszeteczny.
A ten tu czego?
Guza pewnie. Na niego, bracia!
Spory tu ruch.
O, już po wszystkim?
Tyle masz do powiedzenia? Uratowałem ci życie.
Poradzilibyśmy sobie z nimi.
My?
Nie łapcie mnie za słówka. Co chcecie kupić, hm?
Dostanę może wyciąg z krwawnika?
Tak, ale na zapleczu. Proszę za mną.
Przyszedłeś. Dobrze.
To się okaże. Miałeś mi coś do powiedzenia, zdaje się, więc mów.
Jakby to ująć? Jest nam po drodze, Wiedźminie. Obaj musimy dostać się do skarbca Borsodich. Obaj chcemy coś stamtąd zabrać. Czemu więc nie połączyć sił?
Przepraszam, a co dokładnie jest twoją siłą?
Mam plan. Pracuję nad tym od roku. Na papierze. Teraz czas przystąpić do akcji. Mogę na ciebie liczyć?
A ty? Co chcesz zabrać ze skarbca?
Coś, co mi skradziono.
Mhm. To powinieneś iść na straż zgłosić przestępstwo, a nie szykować napad.
Próbowałem. Nie raz.
Rozumiem. Skrzywdzony przez system, oszukany przez świat, ale mniejsza z tym. Co ci skradziono?
Długo by wymieniać, więc zmieńmy temat. Wchodzisz czy nie?
Wpierw powiedz, wiesz, czym w ogóle jest dom Maksymiliana Borsodiego?
Wiem, że jest w skarbcu.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Ty też nie. Pomożesz mi w napadzie, czy nie?
Nawet nie wiem, jak masz na imię.
Jakie to ma znaczenie?
Takie, że ewidentnie coś ukrywasz. I chyba nie tylko przede mną, bo inaczej nie siedziałbyś w piwnicy na jakimś zadupiu.
Każdy ma coś na sumieniu. Ale przecież nie proszę cię o rękę, tylko o pomoc w skoku. Włamiemy się. Każdy weźmie, co mu potrzebne. A potem pójdziemy w swoje strony.
Wiesz, że jeśli choćby spróbujesz mnie oszukać, w coś wrobić, to nigdzie nie pójdziesz, bo urżnę ci łeb przy samym karku?
Zdaję sobie sprawę z ryzyka. No to, jak już mi pogroziłeś, piszesz się czy nie?
Nie jestem złodziejem.
Okazja czyni złodzieja, Wiedźminie. Mówię z doświadczenia.
Ech, opowiadaj.
Domu aukcyjnego strzeże dwudziestu redańskich żołnierzy. Całą dobę. Wokół chodzą patrole, a za rogiem, o tu, są koszary.
Więc opcja siłowa odpada. Trzeba wejść po cichu.
Właśnie, tylko że to nie jest takie proste. Drzwi wejściowe pancerne, w oknach dwimerytowe kraty. Ale każda forteca ma jakiś słaby punkt. I ta nie jest wyjątkiem.
Moim słabym punktem jest cierpliwość, więc nie rób pauz, tylko mów dalej.
Do domu przylega wieża, połączona przejściem przez strych. Dołem do niej nie wejdziemy, bo straż. Ale na wysokości sześćdziesięciu stóp jest okno. Bez krat, bez okiennic. Trzeba się tam wspiąć, przejść po cichu do domu aukcyjnego. Następnie schodami w dół, do piwnicy. Potem zostaje tylko otworzyć albo wysadzić drzwi do skarbca. I voilà.
Brzmi nieźle, ale dużo roboty jak dla dwóch ludzi.
Doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Żeby się udało, potrzeba jeszcze dwóch wspólników. Kogoś, kto dostanie się do wieży i spuści nam linę. I kogoś, kto otworzy skarbiec. Kasiarza albo speca od materiałów wybuchowych. Namierzyłem już obiecujących kandydatów. Teraz trzeba tylko zrekrutować najlepszych. To będzie twoje zadanie. Ja wolę się nie kręcić za dużo po okolicy.
Mhm. Zgadłem po kapturze. Coś jeszcze?
Tak, ale to już szczegóły, które poznasz, kiedy się zadeklarujesz.
Nie bardzo mam wybór. Niech będzie, wchodzę w to. Ale pod jednym warunkiem. Nikt nie może zginąć, jasne?
Jak nilfgaardzkie słońce. Co powiesz na kolejkę czegoś mocniejszego za owocną współpracę?
Powiem, że wolałbym się wziąć do roboty. Jaki jest pierwszy krok?
Wpierw będziesz musiał skompletować zespół, a potem przerzedzić trochę redańskie patrole. Za dużo ich się teraz kręci. Mogą nas zauważyć.
Opowiedz mi o włamywaczach. Zakładam, że pierwszym kryterium jest brak lęku wysokości.
Hmm, dlatego moją faworytką jest Eveline Gallo, artystka cyrkowa znana szerzej jako Łasiczka. Występuje teraz gdzieś pod Oxenfurtem. Jej specjalność to gimnastyka artystyczna i spacer po
A włamania?
Oficjalnie nie, ale porównałem trasy jej trupy i najgłośniejsze kradzieże ostatnich lat. Jedno idealnie nakłada się na drugie. Wątpię, żeby to był przypadek. Ale gdyby były z nią jakieś problemy, jest jeszcze Hugo Hoff, alias Mielony, Niziołek.
Myślisz, że się nadaje? Ta pucata buzia niezbyt mi pasuje do kryminału.
Zdziwiłbyś się. Hugo ma na koncie więcej włamów niż ty potworów. Co ważne, dwa lata temu ukradł pozłacanego kurta z dachu nowigradzkiego ratusza, więc wspinać też się potrafi. Z tego co wiem, zaszył się w Oxenfurcie, w domu koło bramy na Novigrad. Tylko uważaj. Mimo skromnej postury jest ponoć bardzo niebezpieczny.
Pogadajmy o ludziach, którzy mogliby otworzyć skarbiec.
Cóż, zacznijmy może od tego, że jeden z nich jest krasnoludem. To Kazimir Bassi, rodem z Mahakamu. Spec od kontrolowanych eksplozji. Mówią, że szczyptą saletry wysadziłby w powietrze cały Novigrad. Drzwi do skarbca to dla niego petka. Że jakiś czas temu Kazimir wycofał się z gry. Ożenił się, napłodził dzieci i osiadł we wsi Alnes. Może być, że nie przyjmie oferty.
Jaką mamy alternatywę?
Kwinto, najsłynniejszy kasiarz północy. Poszukiwany listem gończym w Kaedwen, Lyrii, Angren i Kowirze. Niestety kilka dni temu wpadł. Pojmał go niejaki Hans Cidaris, kondotier.
Kojarzę. Ubiłem kiedyś dla niego archegryfa. Niezłe bydle.
Hans czy potwór?
W sumie to obaj. Hmm, czyli jednego trzeba by wyrwać z rodzinnych pieleszy, a drugiego uwolnić z więzów. Przemyślę to sobie.
O co chodzi z tym przerzedzaniem patroli? Mówiłem ci, że nie będę zabijał niewinnych ludzi.
Spokojnie, nie życzę nikomu śmierci, tylko chwilowej niedyspozycji.
Do rzeczy.
Namów garnizonowego kucharza, żeby dosypał dzielnym żołnierzom do strawy czegoś, co ich przykuje do łóżek. Co drugiego, powiedzmy. Nie chcemy przecież wzbudzać podejrzeń.
Hmm, znam przepis na eliksir, który załatwiłby sprawę.
O, widzisz. Uważ tego specyfiku, nastaw ucha w mieście, żeby ustalić, gdzie szukać kucharza. A potem przekonaj go do współpracy. Czarami, pieniędzmi albo pięścią.
Dobra, zbieram się. Mam co robić.
Ja też. Spotkamy się tu, jak już wszystko załatwisz.
Co wtedy?
Wtedy wszyscy pospołu dobierzemy się Horstowi do dupy.
Mistrzu Kazimirze! Odłóżcie te pochodnie na bogów!
A! Takiego, kurwa, takiego! Nie będziecie mi mówić, co mam robić! Ni chuja!
Co? Co tu się dzieje?
No jak to? Nie widzicie? Mistrz Kasimir wlazł na dach i mówi, że się wysadzi w powietrze.
Perły jej kupowałem, atłasy, jedwabie! I co z tego mam, kurwa, rogi do łba przyprawione!
Oho, problemy rodzinne.
Ano, a taka ładna była ta jego Eufemia, no, taka ładna. Niby obrazek. I piątkę dzieci mieli.
Niskawe były, prawda, ale jakie wychowane. Zawsze się ukłoniły, o zdrowie spytały. Nie to co sołtysowe chłopaki.
Aż któregoś razu Eufemia się spakowała, maluchy na wóz wzięła. Panie, i tyle ją widzieli.
No i od tego czasu mistrzowi Kazimirowi całkiem się we łbie poplątało.
Popamiętacie mnie! Z hukiem pójdę! Jak pierdolnie, to w Novigradzie będzie ogień widać!
Mm, porozmawiam z nim.
A jak się zeźli?
Chciała łóżko z baldachimem? Dostała! Chciała srebrną zastawę? Dostała! To czego jej brakowało? No czego, kurwa?
Bardziej już chyba nie może.
Najsłodsza Melitele, święta matko, miej nas w opiece.
Coś ty za jeden! Też pewnie przyszedłeś moją Eufemię chędożyć, co? Spóźniłeś się! Wyjechała!
Nie, ja...
Pocztmistrz też mówił, że nie! Wypierał się! Na wszystkich bogów zaklinał, a ja, głupi, uwierzyłem! Trzy lata się pod moim nosem chędożyli, a potem zwiali! Prawdę mówił mój dziadek! Cały świat dybie na krasnoludzkie kobiety!
Szczerze ci współczuję.
Eee, tam pierdolenie!
Nie, nie, serio, ja...
To, serio! W dupie masz mnie i moje problemy! Taki sam z ciebie kłamca jak z Eufemii! Myślisz, że znowu się nabiorę na słodkie słówka? E? O nie! Basta!
Kasimir, nie!
Paszą!
Poddaj się! Nie dajcie mu odetchnąć! Nie chowaj jadaczką i nabij! Chodź ty wiedźmojebco!
Dalej w las, groźny. Teraz Radowid spóźnił się z żołdem już o cały tydzień.
Jeszcze próbuję nas orżnąć. W sakiewce, którą dostałem, były fałszywe koronki. Patrz.
Ty jesteś Quinto?
W rzeczy samej. Z kim mam przyjemność?
Hola, hola! Nie będzie żadnych przyjemności! Wara od klatki, Wiedźminie! Najpierw groźbami pieniądze wyłudzasz, a teraz z moim więźniem chcesz knuć? Nie ma mowy.
No dobra, to czym wam podpadł?
Nam niczym. Ale paru bankierom musiał zaleźć za skórę, bo wyznaczyli niezłą sumkę za jego głowę.
A że pan Hans z Cidaris jest człowiekiem interesu, postanowił mnie pojmać i zgłosić się po nagrodę.
Pozwolił ci się kto odzywać? Morda w kubeł!
Quinto jest mi potrzebny, żywy.
A mnie potrzebne są pieniądze. Dużo. Ale wszystko mi jedno, kto za niego zapłaci. Bankierzy czy ty.
Tak jak mówiłem, człowiek interesu.
A ja mówiłem morda w kubeł. Nie przerywaj. Co to ja... A, jak zapłacisz, to go puszczę. Tylko że dla ciebie mam specjalną stawkę. Oskubałeś mnie. To teraz ja oskubię ciebie.
Niby jesteś słynnym najemnikiem, a zachowujesz się jak przekupa. Nic tylko byś koronę liczył.
Co? Nie będzie mnie byle mutant obrażać! Dowiodłem swojego męstwa pod Hagę, Dillingen, Breną i...
To było dawno temu i pewno nieprawda, bo ty jesteś mocny tylko w gębie.
Uuu, to ci pojechał.
Najpierw wyłudzasz ode mnie pieniądze, a teraz mnie jeszcze obrażasz! Odszczekaj to! Odszczekaj, sukinsynu!
Jak zdołasz mnie pobić na pięści, to odszczekam. A jak nie, wypuścisz Quinto. Stoi?
Stoi, kurwa! Chłopaki, zróbcie miejsce! Pokażę przy błędzie, co to znaczy zadrzeć z Hansem z Cidaris!
Dobrze, a teraz z drugiej strony mu dobra!
Dajesz, Hans, ponerkaj go! No, ile mam czekać?
Im dalej w las, tym gorzej. Hans! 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 Hans!
Dobrze, a teraz z drugiej strony mu dobra!
O tak!
Geralt, uważaj!
Oddział za mną!
Im dalej w las, tym gorzej. Dajesz, Hans, ponerkaj go!
Hans! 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 Hans!
Dobrze, a teraz z drugiej strony mu dobra!
Hans! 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 Hans!
Wiedziałem, że będziesz cienki, ale nie wiedziałem, że aż tak.
Też jestem zaskoczony, szczerze mówiąc.
Morda! Morda obydwaj! Bierz go sobie, Wiedźminie. Niech was obu... Co? Ale jak?
Rybią ością. Wczoraj. Czekałem na dobrą okazję, żeby się wymknąć, ale wpierw pojawił się Wiedźmin. Niech to będą moje rekomendacje. No a teraz powiedz, do czego jestem ci potrzebny?
Chcę, żebyś coś dla mnie otworzył. Coś większego niż klatkę.
Brzmi ciekawie. Chętnie poznam szczegóły.
Dom zielarza pod Oxenfurtem. Idź tam i spytaj o wyciąg z krwawnika.
Dalej w las. Teraz Radowid spóźnił się z żołdem już o cały tydzień.
Coś zachowuje na stocznię. W sakiewce, którą dostałem, były fałszywe korki.
Stać! Ej, szpieg! Pamiętasz nas?
I jak? Zdrowie dopisuje? Napiliście się w końcu tej wódki?
Przez ciebie oficer kazał nam czyścić latryny.
Zapłacisz nam za to!
Ech, od momentu, jak tylko was poznałem, miałem ochotę złoić wam skórę.
Na niego! Spróbujcie go otoczyć!
Rąbać skurwysyna! Magia!
Możesz jeszcze się poddać.
Teraz razem!
Szybki jak diabeł! Kurwa, twoja mać! Skurwiel czaruje! Spróbujcie go otoczyć! Kurwa! Skurwiel czaruje!
Będziesz jęczał. Teraz razem!
Szybki jest jak diabeł!
Magia!
Lepiej się poddaj! Spróbujcie go otoczyć!
Kurwa! Rąbać skurwysyna! Magia!
Nigdy się nie nauczycie.
Patrzcie, dzielni żołnierze! Oto bazyliszek, król wszystkich żmijów i kraju.
Ciekawy ten wasz bazyliszek.
A pewnie, że ciekawy. U nas takiej bestii nie uświadczysz. One tylko w dalekiej Zerrikanie się rodzą. Z jaj przez koguta zniesionych.
Z jaj koguta powiadasz.
A jak? Takiego, co sposobem kwoki drugiemu kogutu kupra nadstawia. Jaje przez owego koguta ulężone musi sto i jeden jadowitych wężów wysiedzieć. Wtedy bazyliszek się z nich wykluje.
Ciekawy ten bazyliszek, bo wygląda zupełnie jak wiwerna. Dość młoda i mizerna, dodam.
Głupoty gadacie, toć to bazyliszek najprawdziwszy.
Racja, co ja mogę wiedzieć, jestem tylko wiedźminem.
Hola, hola! Jak to nie bazyliszek, tylko jakaś wawerna, to za co ja płaciłem? Oddawaj pieniądze, oszuście!
Dzielni wojacy, nie napierajcie, bo... Uwaga! Co ty, synu? Ej, ty!
Próbujcie go otoczyć!
Widać nie tylko bazyliszek był udawany, ale i klatka.
Zaraz się zatrujesz. Trzema funtami stali.
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Patrzcie, patrzcie!